Generał Tomasz Drewniak, były inspektor sił powietrznych, Fundacja Stratpoints. Dzień dobry, panie generale, witamy w Wirtualnej Polsce, uszanowanie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie generale, może zacznę od takiego ogólnego pytania otwarcie. Czy myśli pan, że kontrofensywa ukraińska, na którą tak wszyscy bardzo czekamy, liczymy i trzymamy mocno za nią kciuki, będzie miała, czy powinna mieć istotny komponent lotniczy?
No musi mieć taki komponent, bo dzisiaj ruch wojsk lądowych bez osłony z powietrza może być w najgorszym wypadku ruchem samobójczym. No bo Rosjanie jednak potencjał lotniczy mają, używają go tak jak używają, ze zdziwieniem czasami to obserwuję, no ale jednak ruch, jeszcze raz powtarzam, dużych sił lądowych bez osłony z powietrza może być ruchem samobójczym.
A co pana dziwi w tych rosyjskich ruchach?
No, ich nieporadność, taktyka, jaką stosują, to wszystko, co widzimy, pojedyncze naloty, niewywalczenie przewagi w powietrzu, nie ma takiego systemowego podejścia do tego, jak, na szczęście oczywiście, jak obezwładnić system obrony przeciwlotniczej ukraiński. Także to wszystko działa na korzyść Ukrainy, ale no, Rosjanie też, no, wydaje się, że kiedyś jakąś lekcję z tego wyciągną, wcześniej czy później, więc Ukraina nie może sobie pozwolić na niezabezpieczenie ruchu swoich wojsk z powietrza.
A ma taką, no w świetle oczywiście tych publicznych, dostępnych nam wszystkim informacji, Ukraina ma taki potencjał, ma takie możliwości?
No na razie te możliwości buduje poprzez między innymi migi z Polski, migi ze Słowacji, poprzez systemy obronne przeciwlotnicze, które na ziemi bazują. Da się już z tego zbudować taki komponent, który by mógł wywalczyć przewagę w powietrzu lokalnie, co pozwoliłoby na lokalne manewrowanie wojsk. Na razie jeszcze wydaje mi się, że Ukraina nie posiada takiego potencjału, który mógłby w takiej dużej operacji zabezpieczyć siły lądowe czy niebo nad Ukrainą. Na razie w tej ilości sprzętu, jakie ma Ukraina, pozwalają na lokalne wywalczenie przewagi w powietrzu i na ruchy wojsk w takim lokalnym wymiarze.
O, obserwują państwo teraz nagrania z twitterowego profilu ukraińskich sił powietrznych. To są nagrania ukraińskich lotników. Co to są za maszyny mig-29, panie generale? Czym one się charakteryzują, czym się wyróżniają?
No to są myśliwce, które zostały zbudowane, myśliwce frontowe, tak wtedy je nazywano, zbudowane pod koniec funkcjonowania Układu Warszawskiego, do uzbrojenia weszły gdzieś na początku lat 80. w Związku Radzieckim, a w połowie i pod koniec lat 80. w pozostałych krajach Układu Warszawskiego, między innymi w Polsce. Samolot, który wtedy miał być takim myśliwcem frontowym, czyli podążać za wojskami lądowymi i właśnie zapewniać im osłonę w czasie, kiedy no, Układ Warszawski będzie atakował chyba NATO, no bo takie wtedy były koncepcje. Więc on jest dość dobrze manewrowy, manewruje bardzo, bardzo dobrze. Oczywiście dzisiaj, po tych 40 latach, ta elektronika, która na nim jest, no, jest 40-letnia, więc na pewno nie jest nowoczesna, ale jeszcze ma w sobie pewien potencjał. Część migów została zmodernizowana, tam zostały włożone nowe systemy łączności, więc to trochę podniosło ich wartość bojową, ale tak naprawdę no, borykają się z takim podstawowym problemem, czyli starego radaru, który nie ma możliwości obserwacji wielu celi i prowadzenia jednocześnie do ognia do wielu celi, no i z pociskami rakietowymi, które są klasy R27 czy R73, szczególnie R27 są już dość starymi pociskami rakietowymi, więc to w sumie tworzy taki samolot, który jeszcze coś może, ale już w spotkaniu z najnowocześniejszymi samolotami generacji 4+ czy 5 miałby duży problem.
No dobrze, a zestawiając to właśnie z samolotami, to pewnie będzie czwartej generacji F-16, tak? Jak się ma jedno do drugiego, jedna maszyna do drugiej?
Tak. To znaczy, mówmy o F-16 wersji tej na przykład, którą Polska posiada, czyli tych ostatnich wersji, czy nawet, bo jeżeli byśmy wzięli wersję F-16A, tą pierwszą, która jest prawie rówieśnikiem MiGa-29, to są bardzo podobne samoloty.
Okej.
Z tym, że MiG nie przeszedł takiej modernizacji, a F-16 w zasadzie ten, który na przykład Polska ma z FM-16, który był wyprodukowany oryginalnie, ma tylko kształt podobny i nazwę. Wszystko inne jest w środku wymienione, więc dzisiaj mig-29 miałby duży problem z FM-16. Z tego powodu, że F-16 zobaczyłby go szybciej, mógłby szybciej otworzyć do niego ogień na większych odległościach z większą skutecznością. Oczywiście, że gdyby doszło do takiej typowej walki dogfight, czyli nazwijmy to bitwa o Anglię, no to mig-29 poprzez swoją manewrowość miałby tutaj bardzo poważne szanse, ale musiałby podejść bardzo blisko, co systemy, które posiada F-16, skutecznie mu uniemożliwiają.
O, to ciekawe, czyli po prostu to pewnie, rozumiem, F-16 wygrałoby z MiGiem 29 dużo wcześniej, strącając ten samolot, zanim by się jeszcze piloci w ogóle zobaczyli. Ale gdyby jakimś cudem do takiego spotkania, bliskiego spotkania doszło, to wtedy mig-29 już miałby szansę.
Tak. Takie próby robiło Luftwaffe, kiedy przejęło niemieckie migi. W polskim lotnictwie też były takie walki toczone. MiG-29 ma jednak bardzo dobry stosunek ciągu do masy i jest samolotem o wysokiej manewrowości, więc w takim bardzo bliskim kontakcie, czyli dogfight, jak nazywamy w lotnictwie, miałby poważne szanse z F-16.
No ale panie...
Oczywiście mówimy tutaj o takim pojedynku trochę jak w westernie, 1 na 1, co się w lotnictwie nie zdarza, bo pamiętajmy, że samoloty nie latają pojedynczo, latają w ugrupowaniach, są wspomagane przez systemy naziemne, systemy powietrzne, awaksy i tak dalej, więc mówimy trochę o takim hipotetycznym pojedynku jak na Main Street w westernie, gdzie staje dwóch mężczyzn naprzeciw siebie i wygrywa ten, kto jest szybszy.
No, jasne. Czyli w Top Gun raczej bajeczkę pokazali.
No, Top Gun jest filmem, który ma spopularyzować lotnictwo i robi to w genialny sposób, ale nie popularyzuje walki powietrznej, czy zastosowania taktycznego samolotu, bo to są niejawne rzeczy, więc Top Gun raczej jest to film, który ma spopularyzować lotnictwo i tak jak powiedziałem, robi to w genialny sposób.
Kiedyś jeden z pilotów opowiadał mi, taki, który latał, no już nie pamiętam, na tych posowieckich maszynach, być może na migach 29, porównywał w rozmowie ze mną warunki, które musi mieć na lotnisku F-16 do takich posowieckich maszyn i mówił, że F-16 to taka maszyna wymagająca no, bardzo czystego pasa, to musi być bardzo, bardzo zadbane, nie wszędzie, nie zawsze, nie w każdych warunkach taki F-16 jest w stanie wylądować czy wzbić się w powietrze, w przeciwieństwie do tych poradzieckich maszyn, które mają dużo mniejsze pod tym względem wymagania. To prawda?
Tak, to prawda, to prawda. Samolot F-16 jest dzisiaj wyposażony w wiele systemów elektronicznych, które wymagają takiej specjalnej opieki. Do tego to, co pan powiedział, dobrze to pan zrozumiał, że na przykład mig-29 ma specjalne klapy, które zamykają wloty do silnika po to, żeby właśnie mógł startować z dróg startowych, które są nie do końca przygotowane. To właśnie ta idea frontowego myśliwca, który przesuwa się za wojskami i może działać z lotnisk nie do końca przygotowanych. F-16, no, jak popatrzymy na jego konstrukcję, <clears throat> wlot do silnika jest bardzo blisko ziemi, więc lotnisko musi być ekstremalnie czyste, są do tego specjalne systemy. Także to tutaj, no i też pamiętajmy, że jednak ta postsowiecka technika miała taki w sobie element trochę prymitywizmu, który no bo i kultura techniczna była niższa, i kultura obsługi była niższa, więc oni dostosowali swój sprzęt do tego, co mieli. Kultura techniczna i obsługowa była na zachodzie dużo wyższa, więc ten sprzęt jest do tego dostosowany. Oczywiście no, Ma to swoje zalety i ma to swoje wady, ale myślę, że jak już F-16 się wzbije w powietrze, to jednak rekompensuje <laughs> te niedogodności swoimi parametrami.
Jasne. A mają, znowu w świetle tego, co wiemy, tych publicznie dostępnych informacji, przecież skąpych i bardzo dobrze, że nieprecyzyjnych, niepełnych, ale mają Ukraińcy takie infrastrukturalne zaplecze? Pytam lotniska. Mają skąd te samoloty, czy to potencjalnie F-16, czy te posowieckie startować i gdzie lądować?
Tak mają Rosjanie, tak jak powiedzieliśmy na początku, Rosjanie między innymi nie zniszczyli lotnisk, które są w zachodniej części czy południowej części Ukrainy. I tam jest kilka czy kilkanaście lotnisk, z których samoloty, czy to MiGi obecnie, czy hipotetycznie F-16 mogłyby spokojnie operować. Nawet dla F-16 by to było całkiem dobre, bo parametry lotne samolotu F-16, czyli jego zasięg, długość przebywania w powietrzu są dużo większe jak MiGa-29, więc nawet jeżeli był bardziej oddalony od linii styczności bojowej wojsk, by to w zasadzie nie wpływało na jego parametry bojowe.
No właśnie, no to gdzieś ten F-16 krąży nad nami, także nad naszą dyskusją, panie generale. To jest kwestia czasu, pańskim zdaniem, aż te samoloty natowskie F-16 będą pilotowane przez ukraińskich pilotów i będą walczyć w tej wojnie, czy do tego nigdy nie dojdzie?
No, nie wiem, czy to będą F-16. Według mnie to jest pewien, F-16 stał się pewnym synonimem zachodniego sprzętu, no bo dzisiaj nie mamy za wielu F-16 dostępnych od razu dla Ukrainy. Dzisiaj mogą to być Miraże, mogą to być F-18 z Finlandii, mogą być to Gripeny ze Szwecji. Wydaje mi się, że to jest jakiś bliższy program, bo ja dzisiaj nie widzę jakby wolnych F-16, które są do wzięcia już. Oczywiście, że Amerykanie mają w swoim miejscu bazowania samolotów w Arizonie zgromadzone samoloty F-16, ale to są po pierwsze stare samoloty, które mają dość dużo godzin wylatane, nie poddane modernizacji w większości wypadków i ten proces odzyskania tych samolotów z pustymi, przygotowanych dla Ukrainy, myślę, że trwałby około 6-8 miesięcy, a nic nie słyszałem o tym, żeby taki proces się już rozpoczął. Więc tutaj z samolotem F-16 może być po prostu problem, bo ich nie ma.
Mhm.
Może się okazać, że to będą inne samoloty.
No dobrze, panie generale, to teraz, czy pan siedzi, czy pan stoi?
Siedzę, siedzę.
To dobrze, to bardzo się cieszę. Proszę mocno się trzymać i uważać na to pytanie. A propos szkolenia pilotów chciałem zapytać. Proszę sobie wyobrazić, że ja miałbym zostać pilotem takiego samolotu F-16. Od razu mówię, mam nie tylko kategorię B, ale mam też kategorię A, więc prowadzę motocykl, może to są jakieś fory. Ile czasu zajęłoby i czy to jest w ogóle możliwe, żeby takiego kompletnego laika, pal 6 to zdrowie, abstrahując trochę od warunków zdrowotnych, wyszkolić i przygotować do tego, żeby pilotował taki myśliwiec? To możliwe w ogóle?
Wszystko jest możliwe, no bo takie rzeczy się dzieją, po to jest między innymi szkoła Orląt w Dęblinie, w którym też przecież nie bierzemy ludzi, bierzemy normalnych młodych ludzi, którzy, dziewczyny, chłopaków, którzy po maturze przychodzą tam i zostają pilotami F-16, więc to nie jest jakaś sensacyjna czy jakaś alchemia, której się nie da przeskoczyć, tylko ten proces trwa latami. Dla człowieka, który jest całkowicie nieprzygotowany, tak jak tutaj w przypadku pana redaktora, myślę, że ten proces do tego, żeby pan oderwał się od ziemi F-16, to jest 2 lata, potem samo latanie przynajmniej rok, żeby zostać, mówię o takim bardzo skróconym programie,
Tak, tak.
żeby zostać w ogóle takim basic pilotem, no to jest kolejny rok, a żeby już być doświadczonym pilotem, to jest jeszcze kolejne 3-4, czyli już jesteśmy na poziomie 7-8 lat.
No to czyli Basic Pilot, dobrze podsumowałem, 4 lata pod warunkiem, że będę pilnym, grzecznym uczniem.
Tak. Tak, że wszystkie procesy szkoleniowe, będzie pan miał zawsze sprawny samolot, pan będzie gotowy do lotu, będzie dobro i tak dalej. Te wszystkie czynniki na tej linii czasu się ułożą bardzo pozytywnie dla pana, no to jest, myślę, około 4 lat.
A że 40 w tym roku mam na karku, to jest przeszkoda?
Myślę, że nie jest to przeszkodą.
<laughs> Okej. A jeśli idzie o obsługę taką personelu naziemnego, tę obsługę techniczną, obsługę takiego wsparcia technicznego, myślę o mechanikach, o technikach, to są zbliżone liczebnością zespołu, jeśli mówimy o takim symbolicznym F-16, a takim poradzieckim sprzęcie. Pytam o potencjalną liczbę zaangażowanych osób, które musiałyby obsługiwać jeden lub drugi sprzęt, rodzaj sprzętu.
Z tego powodu, że F-16 jest bardziej skomplikowanym systemem, sam w sobie ma więcej różnych systemów, więcej wariantów uzbrojenia, no to obsługa jest jego dużo, dużo większa. Myślę, że to jest około, no nie chciałem tutaj wchodzić na niejawne rzeczy, ale między 30 a 50% więcej ludzi jest potrzebnych do tego, aby podobną liczbę samolotów F-16 obsłużyć niż na przykład MiG-29.
Jasne. Jasne. Minister Obrony Narodowej Ukrainy mówi, oni tam nie kryją, że tych najlepiej przygotowanych, wyszkolonych, wykształconych żołnierzy przydałoby im się więcej. Pewnie trochę jest tak, że mają te naturalne straty niestety, plus ci zawodowi, lepiej wykształceni, przygotowani, może też trochę bardziej szkolą kolejnych. No ale też jest mowa o pilotach i on na przykład zaprasza obywateli innych krajów, którzy chcieliby walczyć na terytorium Ukrainy jakby w tej Legii Cudzoziemskiej. I mówi to między innymi do pilotów F-16. Gdyby byli tacy, którzy potrafią, mają takie umiejętności, mają dostęp do dokumentacji, zwyczajnie mają taką praktykę i chcieliby to robić, to my do Ukrainy zapraszamy. Myśli pan, że to jest gdzieś jakiś taki poważnie brany pod uwagę scenariusz, że zachodni piloci, nawet już nie trzymając się konkretnie F-16, będą służyć w Ukrainie, bo znają sprzęt, mogliby w ten sposób pomóc, a może to się już dzieje, a o tym nie wiemy.
Czy to może być na dwóch poziomach. Pierwszy to jest taki poziom, którego my się wszyscy spodziewamy, czyli jakiś pan X, Y, Z siedzący w kabinie jakiegoś samolotu i działający. Ale ja bym poszedł trochę głębiej, bo wydaje mi się, że ta oferta może być wcale nie zwrócona do tego, żeby ci ludzie siedli do kokpitu. Ja myślę, że ta oferta może być zwrócona do tego, żeby ci ludzie byli mózgami systemu, żeby ci ludzie przeorganizowali lotnictwo ukraińskie na zachodnią modłę, żeby nauczyli zachodnich, ukraińskich pilotów taktyki zachodniej, żeby wprowadzili to, co odróżni ich od postsowieckiego lotnictwa. I wydaje mi się, że to jest bardziej możliwe, że ci ludzie będą siedzieli w sztabach, będą siedzieli z tyłu w jednostkach i oni będą mózgami tej operacji powietrznej ukraińskiej. I taka sytuacja jest dla mnie całkowicie do przyjęcia i nie wiem, czy już na przykład takie osoby nie są na Ukrainie.
A no właśnie, bo to często może być też tak, że już nawet nie chodzi konkretnie o samoloty, o myśliwce, że ukraińscy żołnierze na różnego rodzaju sprzęt krajów NATO są szkoleni na wiele miesięcy przed podjęciem, a na pewno upublicznieniem pewnych politycznych decyzji o dostarczaniu takiego sprzętu. Więc nie wiemy, czy przypadkiem gdzieś już od wielu miesięcy, gdzieś w Stanach Zjednoczonych, nie wiem, gdzieś w Polsce, gdzieś na zachodzie Europy trwają szkolenia, no nawet na te przysłowiowe F-16, nawet jeśli my nic nie wiemy o takiej politycznej decyzji o przekazaniu, nawet na wszelki wypadek trochę takie szkolenia mogą trwać.
Oczywiście, że jeżeli piloci ukraińscy dzisiaj mieli problem ze sprzętem i tak bardzo czekali nawet na nasze migi, które, tak jak mówiliśmy, nie są jakimś najnowocześniejszym samolotem, ale dają jakąś szansę Ukrainie, to może się okazać, że część tych pilotów jest w różnych miejscach na świecie i szkoli się. Bo pamiętajmy, że samo pilotowanie samolotem jest bardzo do siebie podobne, te wszystkie manualne nawyki. Każdy pilot, który jest doświadczony, wsiada w zasadzie do dowolnego statku powietrznego i jest w stanie nim wykonać te proste manewry, start, lądowanie, lot. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Tak naprawdę trzeba nauczyć się walczyć tą maszyną i to jest najtrudniejsze. Nie samo pilotowanie maszyny, bo ono jest bardzo podobne do siebie i tutaj nie mam żadnych wątpliwości, że każdy doświadczony ukraiński pilot, siadając do zachodniego samolotu po tygodniu jest w stanie nim bezpiecznie wykonywać podstawowe operacje, ale walczyć tym samolotem, wykorzystać wszystkie systemy, jakie są, uzbrojenia, komunikacji, transmisji danych, to jest wyzwanie, nie samo latanie.
No, mówimy o tym w kontekście, że to są te myśliwce czwartej czy piątej, w ogóle myśliwce. To jest nowoczesny, bardzo drogi, bardzo skomplikowany sprzęt, który daje przewagę na polu bitwy. A zupełnie teoretycznie, trochę tak na papierze, panie generale, czy można przeliczyć takiego jednego pilota nowoczesnego, mniej lub bardziej nowoczesnego, ale jednak myśliwca, frontowego myśliwca na liczbę żołnierzy na przykład wojsk lądowych? Jaką przewagę daje taki jeden myśliwiec, taki jeden pilot, który umie używać tej drogiej, skomplikowanej i efektywnej maszyny? Jak to można przeliczyć na przykład na żołnierzy piechoty, czy nie wiem, na czołgi? Można to jakoś zrobić? Jest taki odnośnik w teorii?
W teorii jest taki odnośnik, jest taki współczynnik potencjału każdego uzbrojenia, ale to są tylko takie teoretyczne rozważania, które bierze się do tego, aby no, przy gdzieś jakichś strategicznych czy taktycznych obliczeniach obliczać ilość potrzebnego sprzętu do operacji, ale tak naprawdę każda sytuacja jest inna.
Mhm. No właśnie.
No, proszę sobie wyobrazić, że nie wiem, jeden F-16, tak jak, ale powiedziałem, tak jak samoloty nie działają pojedynczo, ale jeden F-16 jest w stanie zatrzymać, może nie zniszczyć, ale na przykład zatrzymać batalion czołgów, tak? I to bardzo skutecznie.
Czyli ile? Czyli ile?
No 40, 50,
Jeden myśliwiec, 40 czołgów.
tak.
Mhm.
Nie mówię zniszczyć, nie mówię zniszczyć, jest w stanie zatrzymać.
Jasne.
Zatrzymać. Na przykład poprzez to, że zbombarduje przeprawę, poprzez to, że zbombarduje czołówkę tych czołgów i zatrzyma ich na drodze. Nie ma takich, to nie jest taka prosta matematyka. No nie wiem, to trochę tak jak w drużynie piłkarskiej, no, ile jest wart jeden piłkarz, czy ten, no nie zawsze te wszystkie wyliczenia, bo on gra w drużynie i tutaj tak samo dokładnie ten samolot, jaki by on nie był nowoczesny, on jest wkomponowany w system i on będzie też siłą tego systemu lub słabością tego systemu. Więc bo on też musi wiedzieć, gdzie ma lecieć, co ma bombardować, jakie cele zniszczyć. Na przykład, nie wiem, no, zniszczenie 3 czy 4 na przykład rosyjskich samolotów Su-24 może uchronić ukraińską brygadę przed zatrzymaniem. No tutaj jest wiele wariantów możliwych, ale potencjał samolotu jest ogromny.
No tak, pytam, bo to pytanie też się bierze z tego, że my mówimy o tym, że kraje mają po kilka, po kilkanaście sztuk nowoczesnych myśliwców i setki czołgów, prawda? I to widać tę dysproporcję, widać tę różnicę i zastanawiałem się, czy to rzeczywiście jest taka różnica, no nie wiem, wynikająca z tego tylko, że te myśliwce są znacznie droższe od czołgów, czy rzeczywiście one dają tak wyraźną przewagę, te maszyny w powietrzu.
No, to jest kilka przyczyn. Oczywiście cena ma swoje znaczenie, ale też utrzymanie takiego myśliwca piątej generacji jak F-35 kosztuje tysiące dolarów. Godzina lotu to jest 35 do 50 tysięcy dolarów, więc mówimy o jakichś bardzo wielkich, wielkich sumach. Do tego uzbrojenie. Dziś używa się precyzyjne uzbrojenie, które jest bardzo drogie, więc to wszystko generuje ogromne koszty. Do tego, tak jak powiedziałem, proces szkolenia takich pilotów też trwa kilka, kilka lat, więc no, jest to bardzo czuły system, w którym wszystkie elementy muszą prawidłowo być zgrane, żeby na końcu ten efekt był taki piorunujący.
No, ostatnio widziałem, wszyscy Państwo widzieli zapowiedź Ministra Obrony Narodowej naszego, który w towarzystwie najlepszych z najlepszych, prawda, pilotów i techników też zapowiadał rozpoczęcie szkolenia na tę najnowszą generację samolotów F-35. Precyzyjne szkolenie, precyzyjne maszyny. Oby udało się zwiększyć w ten sposób rzeczywiście możliwości obronne naszego kraju. Generał Tomasz Drewniak, były inspektor sił powietrznych, Fundacja Stratpoints. Dziękuję, panie generale, kłaniam się. Dobrego dnia.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.